Okej, witam was, thewojtas19 w kolejnym odcinku naszego survivalu i dzisiaj jest ze mną znów ten pan.
dovakhiin993.
A teraz jesteśmy w jego głowie. Widać, że ma pusto, ale no. Patrzcie, tutaj, teraz tu jest jego kark. Zaraz, czekaj, ja ci go nastawię. Ej! No.
<laughs>
Nie wiem, ja ci... O, dobra.
Au!
Powinno być lepiej. Zaraz wyruszymy tam, w ten głąb jaskini i w dzisiejszym odcinku jeszcze zbudujemy zamek. Zrobimy to w tej lapsie, czy jak to tam się nazywa? Dobra, to możemy chyba wyruszać, no że nie mam tego mięsek, czy jak to tam się nazywa?
Kupę żelaza, możemy przefajcyć.
Nie to, to, to. I jakbyś mi dał te czerwone grzybki. No, dziękuję. Dawać. I zaraz tam się wyruszymy, tylko jeszcze chwilę no się napija, że tak powiem.
Ja też. Zapomnieliśmy się napić, przepraszam.
Trochę szkoda mi tego, więc zjeżdżamy to. Nie. No zbytnio mi to... A dobra, no.
<laughs>
Ła. Dobra już. Czekajcie. No. To domy tutaj. Ten kibel też. Albo nie, czekaj. Najpierw zrobimy skrzynkę.
Kibel.
<laughs> No kibel, no co? Czekaj, zrobię jeszcze jedną skrzynkę. Masz miecz, ten żelazny, co żech ci dał? Jeszcze.
No mam.
Czekaj, i na tu jeszcze wyciepna to, to, jakbyś chciał to, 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 to.
Parkour, motherfucker!
To, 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 to.
Mam 60 klatek. Nawet nieźle.
Dobra, to idziemy. Jeszcze jakiś budulec. Zamiast tego... Nie, no ale zmiana zamiast tego, bo to jest i tak do dupy ten... Jest, słyszę zombiaka i teraz ta myszka to tutaj.
SS!
Kaun jest.
SS!
Aha!
Ty patrz, pali się coś.
No, widziałem przed chwilą na pisk.
A gdzie jest mój kibel? A gdzie jest?
Wykopiemy tego. Który już masz 8 level? Czekajcie, zaraz będzie szczęśliwa liczba nasza.
Drugi.
Jeszcze nie. Ja mam 18. Aha.
Pamiętaj, że ja się przed chwilą zabiłem.
No.
Nie... A właściwie jak ja to zrobiłem?
A, szkielet cię zabił.
No ta. <laughs> Musiałem całą drogę.
No, miał tu takie małe problemy, tam jakiś hop go zabił i taki zły, wiecie, te złe hopy to oni są zawsze najgorsi.
No, całą drogę musiałem tutaj zapieprzyć do ciebie.
No, to było straszne. Na pewno, patrzcie, to było...
I...
Aj, o ty, aha, bo jak wyszło ze serwera, dlatego nie ma tego. Kaś ty jest?
Ten odcinek może być trochę nudny, ponieważ spędzimy go w jaskiniach.
Nie, zaraz tutaj, bo tu jest ta skrzynka złoto. Chodź tu, kaś ty zaś polos.
No, wungiel.
Ten będzie kopał wungiel, a ja nawet nie wiem, jaka on jest. Jakie są te pochodnie tu? Dobra, zamienimy zamiast tego. Nie, jeszcze nie mam tego levela szczęśliwego. Chodź tu, patrz, jakie tu są kompleksy jaskiń, a ty tam kaś łazisz.
Już do ciebie idę. No idę, idę.
Idzie do mnie zły hop. Dwa złe hopy. Jezus, prawie że wleciał do tego. No i ten zły hop ginie. Ten drugi, oj ty, drugi hopie. Ej, idzie do mnie taki hop z łukiem. Ło, chybił. Ty też z kimś... O, creeper za tobą, uważaj.
O, fuck! No.
Teraz tutaj trzeba...
Troll.
Dybling.
Enderman.
No dobra. Oj.
Slenderman.
Jeżeli na ciebie nie popatrzę, chłopie. Slender!
Do you fight me?
Ej, perła, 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 bier perła. Perła.
Kill him. Kto ma perłę? Uwaga!
Ło! Kaj jest ten szkielet? Aha, tam.
Diamenty!
Są tu?
Uważaj!
Kaj są diamenty? A czemu tu jest pioch w ogóle? No kurde, a tu są diamenty. Skąd te diamenty się tu wzięły? Czy on nie rozwalił?
Uważaj!
No matko, debilu, spieprzaj. Ej, jeszcze, że ciebie walnę. Kurde, ile tu jest?
No kurde.
Masz pochodnie, to rozstawiaj.
Mam dwa serduszka. Z hopów to już tyle tu się namnożyło. Orzesz.
Matiasie, dobra. Teraz trzeba ich tu spokojnie wybić. Idą, idą dwa. No, boomer.
Ile masz serduszek?
Czekaj, bo bumną. O, dobra, wybuchli. No nie wiem czemu nie ma... Aha, bo wiem czemu. Wszystkie serduszka.
Uważaj, szkielet!
Nie, one są najgorsze. Łuczników trzeba wybić.
Ile grzybów.
O, grzyby. Grzyby są ważne. Ja bym radził zrobić farma grzybów. To by była wielko farma grzybów.
Aj, aj, ty, co się stało?
Kaś ty jest.
A na pomoc!
Kurde, wszyscy mnie tu atakują.
Nie mogę, nie mogę się. Fuck.
Co ty robisz? Myszka ci nie działo!
Co się stało? Myszka mi nie działa. Gdzie jest działa?
Kurde, dwa łuczniki. Ile strzał! No kurde, ja nie umiem podleźć do niego, bo oni ten wystrzeliwuje. Ja pieprzę jako salwa!
<laughs> O, ja, fuck, co się dzieje?
Ja nie umiem! Ło.
<laughs> Jaki? Weź ty się lecz.
Dobra, jest. Ale twój łeb jest!
<laughs> Ale masz jeża na plecach.
Dobra, pójdź na tego Endermana. Ej, znikł.
O.
Tam jest, tam, tam.
A, głupia myszka.
On mnie zabije, on mnie zabije. Chroń mnie, chroń mnie. Za tobą jest chłop. Wydropił coś?
Mi się myszka rozładowywuje.
No to źle.
Nie! Znowu! Teraz już nie mam nic.
Dobra, pójdź do tej skrzynki, idziemy zobaczyć.
Weź mnie gdzieś ten, bo ja nic nie widzę, co jest.
O, glowstone, fajnie.
Weź mnie gdzieś, ukryj mnie.
Ło, tu jest diamentowa zbroja!
No pomóż mi!
Czekaj, uwaga, biorę to.
Zrób coś.
Spowolnienie, miksturka regeneracji, natychmiastowe obrażenia, szybkość, ta diamentowa zbroja jest ważna.
Zrób coś, bo ja nie mogę się bronić.
Aha, bo tobie ta myszka nie działa?
No tak, ja nie mogę. <laughs>
Ja!
Slajma trafił.
Slajma, no! Czekaj, ja go z drugiej strony zejdę.
Czemu nie można grać w Minecrafta za pomocą klawiatury?
Zabije mnie, zabije mnie. Au, dostałem w dupsko.
Nie mów. Buduj tu fortyfikację, szybko.
Czekaj.
On tu idzie! Za tobą!
O! O!
<laughs>
Jezu, zabije mnie!
Za...
O!
Kurwa.
Tepej, tepej, tepej! Pół serduszka! Dobra, tepnij się, szybko, tepnij się!
Nie, nie. Nie mogę.
Możesz.
Zrobię cięcie, a ja wymienię baterię.
Nie, ale nie możesz się tepnąć, bo jak jesteś tu w tym miejscu, to możesz tepnąć się.
Ale ja nie mogę, bo ja mam... <laughs> Ja nie mogę nic zrobić, bo mam myszkę rozładowaną.
No to przynajmniej weźmiesz te przedmioty.
Ale nie, myszka rozładowana. Nie mogę nawet kliknąć respawn.
Aha! Jezus, tak my to zrobimy teraz. Ej, a... To czekaj, to ja się do ciebie tepnę.
Cięcie.
Nie rób, nie rób, nie rób nic, nie rób nic.
Cięcie.
Nie, nie ciskaj respawn. Nie, czekaj, to się thewojtas19.
Kurde.
A masz tam baterię czy co? O, dobra jest.
Jest, są baterie.
Jezus, jak tu się rozsypał. Matko, ta diamentowa zbroja prawie zginęła. A ten szkielet.
Załóż tą diamentową zbroję. I mnie chroni.
A ty już naprawiłeś?
Kurde. Nie mogę wyciągnąć. Dobra. Jedna poszła. Druga. Dobra. <laughs> Wybaczcie, proszę. Kurna. Włożę się te...
A tu ile tu minerałów.
Teraz włóż te baterie. Jest, działa! Teraz druga bateria teraz trzeba. Bo na jednej baterii za nie...
Nie diamentowe kilofy, no. Dobra, trochę my sfailowali. Ale wybaczcie. To wszystko przez Dovahkiina, jego myszka.
Cóż.
Ej, tutaj są grzybki. Tu, nie, tu jest jeden grzybek, ale jest tam tu jeszcze?
Ale nie ja umarłem.
Gunpowder, jeszcze coś?
A to jest umarłem, ale...
No chyba nie ma nic. A to się do chyba, to ja, do się.
A,
To ty tepnij się.
Czemu? Muszę?
Czekaj, chwilę. No musisz.
Jak mi teraz płynnie chodzi myszka, wow.
O kurde! Kurde, on ta skrzynkę rozwalił. Jakieś pochodnie są tu. Nie ma pochodni. Bierz te wszystkie rzeczy tam, na tej skrzyni.
Już idę, no. O, pft. A.
Aj, że go zaskoczył.
Ale laguje.
Strzel. No, dziękuję. Bij go, powinieneś go bić.
Tak.
Czemu on go nie bije?
No biję go, no biję go, ale nic się nie dzieje, no. Ja w nim tam stoję w szkielecie, no. Jest!
Wziąłeś te wszystkie...
Wszystko!
Wziąłeś to?
Jakimś cudem wszystko się załadowało.
Pozwólcie, że wezmę to, no. I dobra,
Załadowało się.
Zostałem dwa razy w ten tętnica, czy jak to tam się nazywa. Więc powinienek nie żyć. Ej, on mi nic nie robi.
Bije, on cię bije.
Ej, masz miejsce na 3 te?
A czy co?
Na 3 mięska, a wziąłeś ta diamentową zbroję, to i nie ten tego ich. Matko, walka szkieletów.
No niech się bije szkielet, niech się bije jeden z drugim.
<laughs> Jak ty wyglądasz?
Kurde.
Ładnie. Jerzył. Jerzyk.
Ty żeś lepiej wyglądał, ty żeś lepiej jeszcze wyglądał, wiesz?
Ło, dobra, dobra, ludzie, opanowali my wszystko już, teraz wszystko wiemy, tam jest jakieś przejście tajne. Dobra, czas się stąd wynosić. Bo trochę my tu zbytnio sfailowali. Nie wiem, po co mi redstone, ale no dobra, 12 level, patrzcie, jak szybko, widzicie, jak to się bije te levele. Nie wiem, czy ja w ogóle mogę to jeszcze zbierać, dobra, to sobie zbieramy. Ej, o, a, bo ja mam twoja czopka. Ale tu masz diamentową zbroję, więc to się tak jakby kumuluje tak w jedne.
Mhm.
Nie wiem, czy tu jest jakieś te. On tak specjalnie chyba to wylał, żeby do tego nie dojść. Kaś ty jest?
Idę.
Kaj idziesz? A wziąłeś ten zegar?
Jaki zegar? A mam zegar.
No to... Dobra, jesteś przy tych skrzynkach, ja myślę.
Noc się robi. To gówniano, może zostaniemy na nieco dłużej. Ej. Tak, bo...
Dobra, ale pójdź do tych skrzynek tam.
Kiedy żeśmy zaczęli nagrywać, co?
5 po.
Spoko.
Dobra, pójdź do tych skrzynek, tam kaj my byli.
Czekaj, bo ja tu walczę na śmierć i życie.
A Kaś ty jest na dworze?
Nie. Slenderman. Grzyby.
Dali w tej jaskini, myślę.
No ta.
Jeszcze. Dobra, ja już jak doszedł do tej naszych skrzynek, do tej skrzynki naszej i co my tutaj upolowali? 6 bloków żelaza. Dobra, wszystko tu wyciepuję. Szybkość.
Chyba zrobimy sobie zbroje żelazne i inne pierdoły.
No. Mamy dużo żelaza, więc powinno wystarczyć spokojnie na różne pierdoły.
Ja tu jeszcze więcej mam. Uuu, skeleton.
To się przyda, to się przyda, to... O, skąd my mamy łopata? To może my, ludzie, zrobimy takie małe cięcie, bo tu teraz wykopiemy, ja wykopię tam te żelazo, co tam było tak trochę i zobaczymy się za jakieś 10-20 minut. I tutaj widzimy, że idzie do nas jeż. Dobra, no to do za chwilę. I po długim cięciu, nie no dobra, pół godziny jakieś, bo jeszcze ściną,
Ścinasz się trochę. Lagujesz się.
to źle. I no jak my tu wleźli w ogóle?
Dawaj na górę.
No dirt, ja bym wolał na dircie. Jeszcze się ściną bardziej? Jeszcze się ściną?
Nie, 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 teraz dobrze. Tylko tak na początku tak coś dźwięk był.
Dobra, nie,
Oho, jest noc.
bo on się tutaj jeszcze bawił, Dovahkiin oczywiście.
<laughs> Ciemno jest.
Inne pierdoły. Zostawiliśmy tam pora rzeczy.
O!
Teraz zaś stąd wyleźć. Oczywiście my mamy tego wielkiego szczęścia. Doczekujemy się, że zawsze jest noc.
Grzyby.
No, grzyby weź. I postanowiliśmy, że zbudujemy zamek. No nie wiem jeszcze kaj. Ej, masz ta mapa?
No mam.
Ej, daj no mi ją. To nie jest mapa. O kurde, to się ślizgo.
<laughs> To nie jest.
A ja ci...
Nie, patrz, tu jest soul sand.
Czekaj, czekaj. Może udomy się, wiesz kaj?
Patrz, tu są bagna. Moczary.
Tam. Dobrze idę. Ja, tam trzeba się udać.
Ej, ale popatrz tutaj, co znalazłem.
Czekaj, już. No muszę coś wyciepnąć, żeby to wziąć. Nie wiem co wyciepnąć, więc... To...
Łopatę.
Spieprzaj ode mnie, gówniarzu. No pokaż, kaj są te moczary?
Patrz, tam są moczary. No tam.
Ej, tu jest soul sand, no.
No, soul sand jest dobry do robienia błota.
Nie wiem, czy chce się zapuszczać.
Bo
Pójdź tutaj na ta wyspa, bo jeszcze my nie byli na tej wyspie, to teraz tam się udamy, pójdź.
tam są creepy creepers. Yeah! You must die. Come on! Ach, fuck, atakują mnie.
Nie wiem, czy będziemy płynąć, czy... Nie, tu się nie da postawić.
Właśnie, gdzie są nasze łódki?
Wszystkie żeś rozwalał.
<laughs> Musimy sobie zrobić nowe. Skąd masz łopatę?
Chyba się tu... Ja? Nie wiem. Jeśli jak ciebie też pytam.
Ej, mam pomysł. Mam pomysł, a może zbudujemy sobie domek z dirta, co?
Ja. Mhm.
Ale to może w innym odcinku.
A, więc to są bagna.
A ta.
Czekaj, my się udamy, wyszkaj. Tam. Tam się udamy. Do tej wyspy idziemy, pójdź tam.
Ale czekaj, łódki jakieś, co?
Nie, dobra, to jest jakieś 1000 metrów, więc...
<laughs> Dobra.
Nie, no dobra, to jest minuta. Jeszcze popatrzymy na piękny wschód słońca. Na tyle do Wakina. Tu, tu, tu.
Ej, a zobacz sobie taki bug. Patrz się w tamtą stronę i kliknij sobie dwa razy F5. To zobaczysz, że efekt wstającego słońca będzie widoczny też od drugiej strony.
Ej no. Ale jajca, no. To takie dziwne.
No.
Patrz jak ta góra ładnie z tej strony wygląda.
No.
Czy tam jest jakaś jaskinia tutaj? Na dole, czy...
O, jest jaskinia, to chyba tamtędy wszedliśmy ostatnio.
No, nie, drugą stroną, my wleźli tam od tej śnieżnej strony. Ej, co to się ustopiło? Nie, dobra, już jesteśmy blisko. I teraz wystarczy ludzie, że dojdziemy tutaj. Tutaj jest jakaś góra, nie wiem co to jest. I tu może się usiedlimy, tu jest jakiś szkielet, ale nim się...
Wiesz, jak pierwszy raz widziałem Minecrafta, myślałem, że te chmury są bloki, bo one tak dziwnie wyglądają.
No kurde, ile szkieletów.
<laughs> Już jest to otwierana. Nawet jest...
Czekaj. Jezus, następny.
Ale za tobą też tam był.
Uważaj. Czekaj, bo ja zaraz zginę. Dobra, wyleź z tego lasu na razie, tutaj na te. I coś do żarcia.
O, fuck! Tak, coś do żarcia by się przydało.
Mosz? No oczywiście nie mosz, ja też nie mam.
Jej! Łubudup.
Ten pa... Ło.
<laughs> Dajże mi coś do żarcia. Jeszcze dirt musisz. Eskortuj mnie.